Witam Państwa. Wielkimi krokami zbliżają się Dni Leszna, to od 20 do 22 maja. Razem ze mną jest Maciej Mizgalski, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Lesznie, który szczegółowo o nich opowie. Witam serdecznie, panie dyrektorze.
Witam.
Dzień dobry. Plany są ambitne, tak, bo z tego co pamiętam na konferencji prasowej dotyczącej Dni Leszna mówił pan dyrektor, że 15 tysięcy osób ma przyjść na te Dni Leszna? Przynajmniej na ten pierwszy koncert, tak, który w piątek.
No, mam nadzieję, że całe Dni Leszna odwiedzi zdecydowanie więcej ludzi, bo to jednak 3 dni. My się przygotowujemy na stadionie do tego, żeby móc zrobić tą imprezę na 15 tysięcy, a więc jest to, liczymy na rekord, jeśli chodzi o możliwość organizacyjną. Specjalnie przygotowujemy stadion, jest to kolejny krok w działaniach takich, które umożliwiają nam zorganizowanie tak dużej imprezy. Nie będę Państwa zanudzał kwestiami warunków technicznych czy pozwoleń i tak dalej. Najważniejsze jest bezpieczeństwo państwa, więc to zawsze jest tym warunkiem najważniejszym, kiedy tak dużą imprezę przygotowujemy. Oczywiście to, czy będzie 15 tysięcy, to zależy od gustów naszych fantastycznych odbiorców, od tego, czy te wybory, których dokonaliśmy, przypadną do gustu, czy Państwo uznają, że to są zespoły, które warto zobaczyć. Jeśli chodzi o to, co widzimy już do tej pory, bo te bilety już sprzedajemy od jakiegoś czasu, to myślę, że trafiliśmy bardzo fajnie. Przychodzą ludzie bardzo określeni, czyli przychodzą ludzie, którzy mówią nam wyraźnie, że przychodzą na Krawczyka i to jest ich największa radość, że będzie Krzysztof Krawczyk. Przychodzą młodzi ludzie, którzy mówią, że no wreszcie Lemon, że czekali na Lemon. My też czekamy, bo Lemon w tej chwili koncertuje, jest na trasie w Stanach Zjednoczonych, a więc lądują w czwartek bezpośrednio właściwie z tych Stanów Zjednoczonych przylatują do nas, a więc my też czekamy, bardzo zdenerwowani, żeby warunki atmosferyczne, ale to jest dla nich normalne, więc myślę, że nie będzie żadnego problemu. No i przychodzą ludzie, którzy chcą posłuchać Wilków, zwłaszcza, że zarówno Lemon, jak i Wilki to zespoły, które no niedawno wypuściły hity, które właściwie lecą non-stop w rozgłośniach radiowych, a więc przypominają o sobie fantastycznie przed tymi naszymi dniami Leszna. Impreza przygotowana, ten pierwszy dzień przygotowany w taki sposób, żeby trafić do jak najszerszego grona odbiorców, a więc no, tak jak co roku staramy się, aby to było wydarzenie, na które przychodzą całe rodziny. Przychodzą rodzice, przychodzą dzieci, przychodzą wnuki i przychodzą babcie i dziadki. A więc wydaje mi się, że w tym roku wyjątkowo fajnie udało się to zrobić, oczywiście za sprawą trzech zespołów, dlatego tak istotna jest też ta frekwencja i obecność państwa, żeby ta odważna moja decyzja gdzieś też jakby udała się pod względem ekonomicznym, żebyśmy nie musieli za dużo do tego dokładać.
Zawsze mówiliśmy, że impreza Dni Leszna dla dwóch pokoleń, bo były zawsze dwa zespoły. W tym roku postawiliście na trzy, czyli co można powiedzieć, że dla trzech różnych grup wiekowych?
Znaczy nie do końca tak, że kiedy były dwa zespoły, to stawialiśmy na dwie grupy wiekowe. Po prostu te zespoły, bo były i są w Polsce takie zespoły, które same w sobie ogarniają kilka pokoleń. Bo czy Bajm, czy Lady Pank, czy Perfect to są zespoły, które nagrywały płyty, które były hitami 30 lat temu, nagrywały płyty 15 lat temu, które były hitami i nagrywają obecnie piosenki, które również lecą i kocha je młodzież. A więc chodzi o to, że wśród tych zespołów, które właściwie wygraliśmy już niemal wszystkie te z pierwszych stron gazet, trudno było już znaleźć taki jeden czy dwa zespoły, które zabezpieczą nam właśnie te sympatyczne doznania dla tak szerokiego grona odbiorców. Dlatego ten pomysł, dlatego ta decyzja, że w tym roku robimy trzy gwiazdy. No i najważniejsze jest to, jak długo byśmy o tym nie mówili, żebyście Państwo przede wszystkim dobrze się bawili. Ta impreza tym samym będzie trwała około 5 godzin. Zaczynamy w piątek o godzinie 18:30 już tradycyjnie laureaci konkursu Rozwiń Skrzydła przez pół godziny rozgrzewają Państwa, a później już jest ostro. Najpierw Krzysztof Krawczyk, później Wilki i okolica godziny 22 Lemon, a więc tak jak powiedziałem, 5 godzin, które możemy spędzić w fantastycznej atmosferze, które możemy się świetnie bawić. Z takich technicznych, najważniejszych też jakby dla Państwa rzeczy powiem, że toalety będą znajdowały się w takich samych miejscach, jak znajdują się wówczas, kiedy jesteście na żużlu, a dla tych, którzy na żużel nie chodzą, powiem, że na dole, czyli trzeba z góry, z korony zejść na dół w stronę wyjścia i tam będą te toalety wszystkie pootwierane. Na koronie będą punkty gastronomiczne, a więc też nie trzeba przychodzić z termosami i z jakimiś innymi zasilaczami, bo będzie można i coś zjeść, i coś wypić. Natomiast no, na dole młodzież w wieku od 19 do 90 lat na płycie, każdy dla swojego artysty będzie, myślę, tańczył i bawił się z nami doskonale. Wchodzimy tunelem, tak jak co roku, oraz dwoma wejściami w okolicach tunelu, tymi najbliższymi po lewej i po prawej stronie. Oraz jedno wejście jest od strony wieży sędziowskiej, a więc właściwie tutaj tradycyjnie parkingi oczywiście są, natomiast bardzo, bardzo, bardzo namawiam, zwłaszcza leszczyniaków, którzy nie muszą przyjechać samochodem, żeby ten kawałek przyjść, żeby się przejść, żeby też móc się zrelaksować tam w pełni.
Będzie też otwarta alejka później, a więc no, mam nadzieję, że to będzie fantastyczne wydarzenie i z takim nastawieniem do niego podchodzimy i najważniejsze dla nas jest, tak jak powiedziałem, to żebyście Państwo swoją zabawą i tym, co jak odbierzecie tych artystów, pokazali, że jak zawsze, jak co roku zresztą pokazujecie, że Leszno jest miejscem ważnym na kulturalnej mapie Polski. Dopowiem, żeby już wszystkie techniczne kwestie wyczerpać, że bilet, o którym tak dumnie mówimy bilet, ale Państwo sami przychodząc do nas się śmiejecie, bo kosztuje 5 zł. Ten bilet można nabyć do dnia koncertu wszędzie, to znaczy w Miejskim Ośrodku Kultury i Informacji Turystycznej, ale wszędzie za 5 zł. W dniu koncertu wszędzie będzie kosztował tam, gdzie go sprzedajemy, czyli w informacji turystycznej w MOK-u, będzie kosztował już 10 zł, a od 15 będzie go można również kupić w kasach, które znacie Państwo z imprez żużlowych. Tam również umożliwimy Państwu możliwość zakupu tego biletu. Natomiast przypominam, w dniu koncertu od rana, czyli w piątek, bilet kosztuje 10 zł, dlatego mówię o tym głośno, żebyście Państwo przychodząc do nas potem nie mówili, o ja może, a pytali o ulgowe. Szanowni Państwo, ten bilet jest ulgowy od samego założenia. Nie mamy po prostu normalnych. Na tą imprezę są tylko ulgowe bilety, dlatego właśnie tyle kosztują.
To pierwszy dzień zdaje się, że wyczerpaliśmy, drugi zupełnie inny, kabaretowy na rynku.
Tak jest. No, tradycja też już 5 lat, czyli tak długo jak mam przyjemność być tutaj dyrektorem Miejskiego Ośrodka Kultury, że idziemy w stronę kabaretową. W tym roku grupa Châtelet i formacja Châtelet oraz kabaret pod Wyrwi Groszem. To wszystko kabaretowo będzie rozpocznie się w okolicach godziny 19, ale na rynku zaczynamy bawić się już od godziny 15. Będzie się działo, będzie wesoło, muzycznie, ale nie tylko, będą konkursy i zabawy dla najmłodszych. Znowu program ułożony w taki sposób, żeby zarówno bawić się w taki sposób za sprawą doznań tego, co dzieje się na scenie, ale również w tym dniu staramy się, aby znalazła się możliwość trochę integracji z dzieciaczkami, z młodzieżą. Są konkursy, zabawy, możliwości tym samym wygrywania najróżniejszych nagród. Więc bardzo gorąco zapraszamy na leszczyński rynek w sobotę od godziny 15 do, myślę, 22. Końcówka kabaretowa, a na początek integracyjnie i zabawowo.
I niedziela przegląd naszych tutaj rodzimych zespołów.
I również tradycja już, Dni Leszna to święto, które zarówno jest Pewnym rodzajem formy igrzysk, czyli zapraszamy z Polski gwiazdy do nas, ale szanowni Państwo, każdego roku możemy się coraz bardziej chwalić tym. Państwo oglądacie, dzisiaj nie trzeba tych nazwisk przypominać, widzimy się wspólnie na Facebooku, oglądacie Państwo i chyba wreszcie leszczyniacy, zarówno ci, którzy uprawiają różnego rodzaju formy kulturalne, jak i ci, którzy je obserwują, no mogą przyznać, że to, co mówię przez 5 lat, że talent nie dzieli się geograficznie, chyba wreszcie zaczęli wierzyć. Ja z ogromną dumą i satysfakcją obserwuję coraz więcej leszczyniaków w dużych formatach telewizyjnych, coraz częściej widuję i spotykam ich w Warszawie. To jest ogromna radość, ogromna przyjemność, bo to jest kwestia tylko pozbycia się pewnych kompleksów. I ja cały czas gorąco do tego namawiam. I właśnie ten dzień jest dlatego też taki ważny, bo ten dzień to jest dzień, w którym niezależnie w jakim ośrodku Państwo pracujecie, czy w jakimś domu, czy śpiewacie sami, czy uprawiacie te formy kulturalne, muzyczne, artystyczne w osiedlowych domach kultury, to ten dzień jest dla wszystkich artystów, dla wszystkich młodych, startujących, ale nie tylko, artystów z naszej okolicy. Jeżeli Państwo chcecie się zaprezentować, to właśnie to jest ten dzień. Zaproście najbliższych, to jest taka pierwsza próba waszej samorealizacji na scenie i wiemy i pamiętamy, że wiele z tych prób nadają Państwu takiej odwagi, takich skrzydeł, że później spotykamy się właśnie na konkursie Rozwiń Skrzydła, a później ci, którzy 5 czy 6 lat temu wygrywali ten festiwal, jeżdżą i koncertują po całej Polsce, a na YouTubie oglądamy już ich teledyski. Także to jest bardzo istotny dla nas również dzień i w tym dniu rozpoczynamy o godzinie 12 i będziemy z Państwem do godziny 18.
Kluczowa przy imprezach plenerowych jak zwykle pogoda, ale zdaje się, że chyba ma być.
No, Leszno jest specyficznym miejscem. Jak do tej pory udawało nam się, z wyjątkiem może jednego bodajże rok czy 2 lata temu, chyba 2 lata temu, kiedy gdzieś na sam koniec właściwie podczas ostatniego bisu zaczął padać deszcz. Natomiast do tej pory nam się udawało. Zacząłem od tego, że specyficzne miejsce, dlatego iż wielokrotnie mamy prognozy, że będzie dramat, że będzie lało, że będzie brzydko, a się nagle okazuje, że nie, że jest pięknie. Ja też, szanowni Państwo, myślę, że to, żeby się pojawić wspólnie w piątek na stadionie Alfreda Smoczyka, to jest chyba w tym roku bardzo ważne, dlatego że z tego co widzę, chyba takimi dobrymi kulturalnymi nastrojami można udowodnić, że ta nasza artystyczna dusza leszczyniaków może odczarować ten stadion również dla tych, którzy tam częściej skręcają w lewo i możemy też odczarować dla nich ten stadion, żeby już ta reszta sezonu była tak, jak ci wszyscy, którzy kochają ten sport, sobie pragną i zapragnęli.
No to zapraszamy na Dni Leszna. Tak przypominam, 20-22 maja, najpierw stadion imienia Alfreda Smoczyka, później już rynek. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy.